Siema ziomki, ziomaleczki, witam Xantora na kanale, o, nie zrymowało się. A, siema ziomki, ziomale, witam Xantora na kanale, poprawię się na swoim biednym krzesełku, przy biednym biureczku i zaczynamy oczywiście prezentację misji z 28 czerwca 2019. Oczywiście to jest jak zwykle piątek, co drugi tydzień w piątek są misje. I ja akurat mam bonus na OP, to mi się bardzo przydaje. Polecam wszystkim mieć bonus na OP, jeśli chcą oczywiście misję robić szybciej. Dobrze, i zaczynamy oczywiście. Tak więc tutaj oczywiście na początku jest prezentacja misji zbierania. Zrobiłem więcej zrzutów ekranu niż ostatnio, no bo na zrzutach ekranu mogę to pokazać. Niektórzy się pytają, czemu ja tego nie pokazuję w grze. W grze ja to robię cały dzień. Ciężko było to nagrywać w trakcie oglądania serialu z żoną, kurczę, i w ogóle. Zresztą ja gram na telefonie i na komputerze. Dobra. I pierwsze to są winogrona. Ja tutaj nie wiem dokładnie, ile tych winogron ja zebrałem, ale tak powiedzmy na oko było to 200, nie? I zaliczyło. Tutaj nastawiłem 100 białych, 100 indyków i zaliczyło mi 41, pamiętam. I jeszcze nastawiłem 20 albo 30 indyków dołożyłem i zaliczyło. Tutaj wystarczyło spokojnie, nawet pewnie nie trzeba tyle. Ja nastawiłem 100 stek burgerów, jak to śmiesznie brzmi, 100 stek burgerów. I oczywiście pewnie by wystarczyło mniej, bo to jest taki skomplikowany trochę przepis. I oczywiście jak zwykle z tym drzewem to nie jest tak, że wystarczy zebrać 10 drzew. Czasami 3 razy trzeba po prostu zebrać drzewo, żeby jedna karteczka wypadła, czyli... A czasami wypadnie za każdym razem, czyli powiedzmy na oko w pipę, kurde, ja nie liczyłem ile. Ale z 20 razy trzeba zebrać drzewo, żeby wypadło 10 kartek, nie? Tak, ale dokładnie, no, muszę kiedyś policzyć wtedy. I za to dostajemy słój fermentacyjny, później będzie pokazane, jak to kładę na farmę i wypada. A teraz pierwsza misja. Łatwa misyjka, ja akurat musiałem jechać po auto do serwisu, to zasiałem i kończynka mi dojrzała, kukurydza była za godzinę, tak więc mało nawozu zużyłem. Czyli po prostu No, jak widać 120 plonów do nawiezienia, do zebrania, bardzo łatwe. Nie ma miodu, tak więc ten miód ja sobie zostawiłem, ale on się nie przydał w ogóle. Tutaj mamy maszyny, łatwe maszyny do nastawiania. Znaczy jedno to są zwierzęta właściwie, nie maszyny, co ja gadam. To jest krowa i kura, i kury, nie? Ja mam je na ulepszaczach 5. poziomu, tak więc mi się to tanio, szybko robiło. Jedynie co trzeba konewki poużywać na cytryny i zaliczone. Trzecia misyjka to jest znowu tutaj akurat maszyna, nie zwierzę. Też na ulepszaczu mam i nie wiem, czy nie 5. poziomu przypadkiem. Mam wszystkie ulepszacze na 5, tylko muszę je zbudować, kurde. Jeszcze nie rozbudowałem sobie. No i 80 plonów czarnodaj, który rośnie, zdaje się 9 godzin. Truskawka też chyba 9 godzin. Tylko nie pamiętam, czy czarnodaj na pewno 9 godzin. Ale chyba tak. I to jest łatwe, bardzo łatwe. Tutaj następne to już znowu są plony. 80 plonów, czyli 40 lil, 40 stokrotek znowu sobie tutaj. Jeśli 80 razy 4 to jest 160, 320 zwykłych plonów użyłem do nawiezienia tego. No i jabłuszka, no to jak to woli, no ja już nawoziłem, ale naprawdę można sobie posadzić 8 tanich jabłek i poczekać 2 godziny, aż urosną, jak to się nie spieszy. Bo jabłka nie dość, że są tanie do posadzenia, to jeszcze rosną 2 godziny. No i za to dostajemy prezent, który się nazywa Pudełko Misji Specjalnej. Jak zwykle pokazuję, co z tego wypada. Proszę bardzo, takie rzeczy. No i mamy następną misję. 50 już plonów się pojawia. Później będzie 60. 50 czerwonych róż. 50 chlebów pszennych, to już nie jest tak szybko, ale jest słój fermentacyjny i właśnie trzeba zakończyć tą misję zbierania, tak więc musiałem po prostu to drzewko poklikać, ponawozić i właśnie w prezencie pojawił mi się słój fermentacyjny, postawiłem go u siebie na farmie w tym miejscu. Póki co, później go schowałem. Dostałem, jak to się nazywa? Ekstrakt fermentu chyba. Dostałem 12 ekstraktów fermentu do magazynu. No i to sobie później schowałem już do tego budynku, co jest do zbierania, nie? Tutaj już tego nie miałem. Aha, nie, bo jeszcze zarejestrowałem. Rejestracja trwa 2 godziny 30 minut, dosyć długo, najdłużej z tych wszystkich trzech rzeczy. Dostajemy 3 punkty do galerii. To są 3 punkty dekoracji również, jakby ktoś nie wiedział, i 2,5 tysiąca monet.
Dobra. I jest kolejna szósta misja, drzewko trzeba nawieść. Żonkil, no to nawet jak to się nie spieszy, to warto, kurde, sobie ten żonkil po prostu zasiać i poczekać, nie? Nawet na całej farmie, bo to tylko godzina, nawet szkoda nawozów używać na takie coś jak żonkil. No ale ja użyłem 200 zwykłego nawozu, bo ja mam tego ponad 50 tysięcy. 8 szklanek soku jabłkowego ja mam na ulepszaczu. To się robiło 5 minut? Tak. Jakoś tak. Jedynie co te migdały długo i to trzeba ponawozić drzewka. Dobra, później mamy już znowu właśnie 50 plonów, zwykłe ziarna kawy, czyli dalej jeszcze jest to na nadmorskiej farmie. Wołowina dosyć długo się robi, trzeba sobie przyspieszyć, jak ktoś chce szybciej za OP. No i mózgociastka łatwe do zrobienia. Zdaje się, to się robi właśnie z tego fermentu, tak? Ekstraktu fermentu jest potrzebny. Później już mamy znowu, już mamy 100 plonów w sumie, 50 ogórków, 50 kaktusów, czyli 100, 200, 400 nawozu zwykłego użyłem. I te ciastka kawowe nie było żadnego problemu, tylko 8 mocy wykorzystałem na to. Dużo mocy nie poszło na tę misję. Tutaj za tę misję dostaliśmy taką tablicę, bo to są misje właśnie szkolne. Koniec szkoły. Tablica korkowa. Nie mogłem tego obecnie zarejestrować. Tutaj właśnie na tej ścianie, nie wiem jak to powiedzieć, północnej, nie chciało mi się to postawić gdziekolwiek. Tak więc przestawiłem to tutaj, koło łóżka. I tutaj dało się postawić. Oczywiście nie zrobiłem zrzutu ekranu, jak postawiłem, bo coś mi tam wyskoczyło, ale tak to wyglądało. Następna misja, dziewiąta już, to już żurawina na wyspie, plony na wyspie, już 60 właśnie. Od wyspy się zaczyna po 60. Smoothie na koncentrację to tylko 8 mocy, no i bawole mleko. To nawet, pomimo, że to jest zwierzak bez ulepszacza, to on w miarę szybko robi. To jest taki podstawowy zwierzak. No i czyli 60, 120, 240 nawozu użyłem na tą żurawinę zwykłego nawozu. Trzeba tylko 4 razy ponawozić. I jedziemy następną misję 10. Tutaj jest 60 lawendy. Pierwsze co to sobie nastawiłem, 60 sierści wielbłąda na automat. Kilka tej sierści się tam zrobiło. Trzeba było wrócić na nadmorską farbę, zrobić 8 serów lawendowych.
żeby w ogóle to zrobić. Lawendę oczywiście też na nadmorskiej farmie sobie tam 4 razy ponawoziłem za 240 zwykłego nawozu. No i trzeba było wrócić, przyspieszyć już za OP sobie te sierci wielbłąda i zrobione. 11. misja, tutaj właśnie zrobiłem błąd, bo w piątek już nie mogłem tego zrobić, bo ja już kufry pootwierałem, cholera. Nie wiem, czemu ja się wziąłem za kufry, za wszystko jak normalny dzień. I nie miałem kufrów, dlatego w piątek sobie już odpuściłem robienie tej misji i zrobiłem ją w sobotę. No ale tutaj oczywiście 16 mocy, bo tutaj nie było żadnej zagwozdki, żeby więcej tej mocy było używać. Kufry zalicza, jako ciekawostka, kufry zalicza, jak piesek dopiero zaczyna kopać, a nie jak już wykopie. Czyli jak 5 zwierzaków rzuci się na kufry, to już tak jakby wykopały. Czyli to jest zaliczone. Następna misja 12. Wyprodukuj 60 olejków stokrotkowych. To oczywiście nastawiamy na wyspie. Za Opena na taśmie. Arbuzy to już na nadmorskiej farmie. 6 drewnianych kołków na szczęście jest tanie do kupienia i to nawet jakby tak robić normalnie bez przyspieszenia, to też szybko się zrobi w miarę. No to jest po 2 minuty, 6 razy 2, 12 minut. No to nie jest tak dużo. Gorzej jest z misją następną, ale tutaj jeszcze dostałem prezent, czyli tutaj też mi z nowych to jakoś wyleciało, nie wiem, co mi się kliknęło. Przy zrobieniu zrzutu ekranu też mi się przeskoczyło. I wyspiarskie pudełko misji specjalnej, trochę lepsze niż te poprzednie prezent. Lepsze rzeczy lecą, zwłaszcza ta piła mnie cieszy zawsze, że ona jest, bo te piły to są bardzo rzadkie. I jeszcze to nie jest ta misja, czekajcie, to jest 12, tak? Tak, to jeszcze nie była 13. 13 misja jeszcze jest spoko, bo tutaj wystarczy złowić 7 razy, poczekać 10 minut i złowić jeszcze raz kałamarnicą i zaliczone. Trzeba tylko konewkami ponawodzić plumerię, no i tego... Jak to się nazywa? Mi się przędzarka to chyba przędzarce się robi, tak. Wyjmujemy przędzarkę, robimy 60 włóczek z piersi wielbłądrzej. <coughs> Chyba za głośno mówię, bo toś kurde mi gardło kurde siada jak mówię. To nie będę mówił tak głośno. O, i tu właśnie jest ta misja. Oczywiście raki to nie problem, wianki to też nie problem, bo ja akurat mam 6 teraz odblokowane. Raki się szybko robią, 4 minuty chyba. Tylko najgorzej to z tymi drewnianymi panelami. Ja to zrobiłem szybciej, ale tyle OP poszło, że cholera. Na jeden drewniany panel, który robi się pół godziny, idzie 600 OP.
Na szczęście robiłem już jeden drewniany panel, tak w połowie. Później jak robiłem, jak na taraki czekałem, to też się trochę zrobiło. Ale OP tutaj cholera, no 6 to 3 jakby ktoś chciał robić bez wydawania OP, to 3 godziny musi poczekać. Ja nie miałem czasu, bo ja chciałem ten film nagrać dzisiaj. Bym go nagrał 3 godziny później, nie? No i tutaj już na ulepszaczu jest wino maszyna, szampan. Bardzo szybko się to robi. Zresztą dżem maszynę też mam na 5. poziomie. Też się to szybko robi. Są to rzeczy na zwykłym, to na zwykłej nadmorskiej farmie to kosztuje dużo mniej OP, a ja już tutaj OP miałem malutko, się bałem, że nie zrobię. A to 6 mocy, tylko trzeba mieć kołki drewniane z dębu, bo tego dużo, 6 kołków idzie na jeden kwiatowy stolik. Trzeba te kołki mieć po prostu, obowiązkowo. No i też panele idą na te kwiatowe stoliki, to więc oprócz tego, że trzeba mieć te kołki i panele drewniane, to 6 mocy. No i przyspieszamy za OP tamte maszyny i wchodzimy do 16 misji, na którą też troszkę czekałem, bo dzisiaj w sobotę ja zawsze mam bonus na kwiatki, ale jeszcze mi nie dojrzały, tak więc musiałem poczekać chyba z 20 minut do następnego, ale zrobiłem. Wianki laurowe na jeden raz. Liście laurowe to jest drzewko, czyli trzeba je ponawozić konewkami. Ja to musiałem całe 8 super konewek zużyć. I ja postanowiłem po zrobieniu tej misji zarejestrować sobie. No jeszcze nie zrobiłem tej misji, bo czekałem na kwiatki na wyspie, nie? Ale coś tam wyskoczyło. Aha, bo tak, to czy zarejestrować? Kliknij, żeby zarejestrować. Jeszcze to nie znikło tam na górze. Zarejestrowałem sobie tą tablicę. Tu się dostaje 2 punkty do dekoracji i do punktów galerii. I 2 żółte żetony, tak? A później za zrobienie już tej 16 misji dostajemy deskę do windsurfingu, bo deska do windsurfingu to jest główny temat tych misji. Wnuczek Darek cały czas rozmawia z tatą o tej desce i bardzo chce ją mieć i bardzo chce się nauczyć na niej pływać. I w końcu, na koniec ją dostaje i może pływać sobie. Ale to wszystko przez perypetie z nauką, bo tam się musiał uczyć o roślinkach, o zwierzątkach, języka polskiego i tak dalej. Darek skończył szkołę. No. Ale tata w końcu mu dał deskę.
To jest pewnie fioletowa szczotka, jak z tego co pamiętam. Przy próbie postawienia w ostatniej aktualizacji zrobili, że można wybrać podstawę, na którą się postawi, ale te podstawy wiem, że nie mam. Tak więc trzeba kliknąć ten krzyżyk tutaj, żeby nie stawiać na podstawie. Bo zresztą nie wiem, co by się stawia, tej podstawy nie mam, to nie wiem, jak ja bym to postawił. Jak ona nawet w magazynie by była. Ja więc postawiłem. Tak wyglądało u mnie. Zarejestrować trzeba. Godzinę się rejestruje. Dostaje się 2 punkty dekoracji, 10 zielonych żetonów. A po zarejestrowaniu dostajemy, oczywiście jak zawsze, to się nigdy nie zmieniło, dukata, 88 zielonych żetonów i limitowany czasowo, ale to jest dosyć duże, nawet nie wiem ile to jest dni. No tak. Z 2 tygodnie, czekaj, 72 to są 3 dni. No myślę, że z 2 tygodnie to jest na odbiór, dużo, dużo. Kwiatek muszelkowy, który można postawić u znajomego, nie tylko u kumpla. No i to wszystko. Dzięki oczywiście za oglądanie. Zapraszam, jak łapeczki w górę dają oglądalność. Tej oglądalności nie ma za dużo, bo widzów nie ma za dużo, ale jak dacie łapeczek w górę, to może oglądalność też wzrośnie. Tak więc dziękuję oczywiście, jak jesteś pierwszy raz, widzisz, że ja daję takie misje, a chciałbyś oglądać jeszcze, to na pewno w następny piątek za 2 tygodnie też zobaczysz, albo w sobotę zobaczysz również podsumowanie takich misji. A jeszcze mam pytanie, bo ostatnio widzowie nie odpowiedzieli, a mam pytanie, czy widzowie chcą też na kanale widzieć historyjkę z tej misji, opowieść taką, nie? Bo ja to oczywiście zrzuty ekranu z historyjki też robię osobno, ja mam w innym folderze i też mogę przeczytać, ale w maju i w czerwcu nikt nie powiedział, że chce i ja udostępniłem to na stronę. Oczywiście na grupę też daję. Link do grupy jest na opisie filmu. Linku do strony już nie daję, bo strona ma małą popularność. Ale jak ktoś wejdzie na grupę, to pewnie się dostanie również na stronę, bo tam również udostępniam posty z strony i oczywiście historyjki tam udostępniam, ale tylko z maja i z czerwca tam są, bo wcześniejsze ja chyba usunąłem z tego co pamiętam. Już nie miałem. Dobra. To tyle oczywiście, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, trzymaj się, pozdrawiam Cię i pa pa! Hej!